No witam, przyjechały do mnie dzisiaj dwie wyrzynareczki Macallister. Teraz zrobimy sobie unboxing. Zobaczymy. Jedna wolna. Druga też wolna. Pan sprzedawca sobie napisał: nie działa. Lubię takie opisy. Mamy wyrzynareczkę, oczywiście styczka angielska. Mocowanie noża sprawne. Pochylenie sprawne. Problem będzie gdzieś elektryczny. Nie ma problemu. Podejrzewam, że problem był we wtyczce. O, prowadnica.
Mamy drugą sztukę. Tu nie wiadomo, o co chodzi. Ale ja już chyba wiem, problem jest w przekładni. O, właśnie. Problem jest w przekładni. Trzeba ją otworzyć, zobaczyć, dlaczego przekładnia się nie zazębia. A dziwne, że ta działa. Przekładnia sprawna. Normalnie nie ma co rozbierać. Wymienimy wtyczkę i do klienta. A tą się zajmiemy. Trzeba ją otworzyć. Angielski certyfikat. Będziemy ją otwierać i patrzeć, dlaczego przekładnia się nie zazębia. No druga sprawna wyrzynarka, która przyjechała niby. Aż mi się nie chce wierzyć. Są dwie przyczyny. Dwie możliwości. Albo się sprzedawca pomylił i jej dobrze nie sprawdził, albo problem był po prostu tu we wtyczce. No nie wiem. W każdym razie wymienimy wtyczkę. Jeszcze ją sprawdzimy na wymienionej wtyczce naszej polskiej. Może ktoś ma pomysł, co zrobić z tymi wtyczkami, bo mam ich już ze 400 sztuk. Ja je tak odkładam, odkładam, ale czy one mi się kiedyś przydadzą? Wątpię. Może ktoś ma znajomego w Anglii, który to chętnie kupi, bo też jest na przykład elektrykiem.
Dużo sprzedawców, tych co naprawia czy sprzedaje duże ilości, nie wymienia wtyczek w ogóle. Sprzedają z angielskimi. Ale ja sądzę, że wtyczka kosztuje 3 zł, a ktoś na to lepiej patrzy, bo jak nie ma zdolności manualnych i nie chce się za to brać, to później... A, muszę jeszcze wtyczkę wymienić. To nie chcę. A tu polska wtyczka, nie ma problemu. No okej. To tyle. Dobra. Zobaczmy, co z tą przekładnią. Rozbiórkę zaczniemy od stopy. Tu są dwa imbusy. I otwieramy.
Załóżmy sobie rękawiczki, motosmary i tak dalej, i tak dalej. I tu mamy przekładnię zębatą. Wyjmijmy sobie wykonawcze. <clears throat> Żeby wyjąć przekładnik, musimy wyjąć też wirnik, więc uwalniamy szczotki. Podnosimy całą przekładnię z uzwojeniem i wyciągamy wirnik z przekładnią. I jak wygląda nasza przekładnia? Dlaczego się zęby ślizgają? Mamy przyczynę. Wyjechane zęby na przekładni. Dlatego się ślizga. W tym momencie się nie zazębia, bo już są, o, wyjechane zęby. I co z tym fantem możemy zrobić? Kupienie nowej zębatki graniczy z cudem. Możemy znaleźć tylko dawcę, czyli wyrzynarkę z uszkodzonym silnikiem na przykład, ale sprawną przekładnią. Ja dawcę jakiegoś mam, ale zobaczymy, co z niego zostało. Oto nasz dawca.
Już trochę rozebrany i na pewno zdekompletowany troszeczkę. Mamy przekładnię, która jest bardzo ładna, sprawna. Tutaj uszkodzona była blokada mocowania noża i coś tu się zadziało z silnikiem, bo są szczotki wyłamane. Podejrzewam, że ktoś właśnie nieumiejętnie to rozbierał i uszkodził przy okazji szczotki i szczotkotrzymacze. Wirnik jest sprawny, łożyska w porządku, więc najlepiej przełożyć cały element. To pójdzie tu, bo wirnik tu w tej jest sprawny, a wirnik jest najdroższą częścią zazwyczaj urządzenia. Złóżmy dawcę, żeby jakoś to wyglądało. To nie musi być dokładnie, bo to dawca. Jak to tu wygląda? Widać, że się zęby piłowały. Przecież tego tak nie zostawimy.
Ale to w miarę możliwości ten pyłek wybierzemy. Łączymy sobie sprężareczkę. Wszystkie narzędzia, które naprawiam, zazwyczaj wyjeżdżają ode mnie po pełnym serwisie. Właśnie sprawdzam szczotki, sprawdzam łożyska, żeby klient był zadowolony i żebym ja nie miał zwrotów. Bo to mój czas. Jak już mam to rozebrane, to po co się męczyć i jeszcze raz to rozbierać, bo jakieś łożysko za 83 grosze siadło na wirniku. I analogicznie w drugą stronę składamy. O, tego nie zauważyłem. Uszkodzona sprężyna. No i czyli jednak dawca jest niezastąpiony. Jeszcze raz trzeba go rozebrać, bo tam sprężyna była sprawna. Co tu się wydarzyło? Mniejszy otwór.
Dobra. Jeszcze musimy tylko sprężynę. O. Odzyskać. Coś tu nam nie chodzi. Nie wiem, czy ten otwór nie jest za mały. Albo przesunięte. Dobra. Tak, rozbierzemy dawcę. Jeszcze raz, bo sprężyna. O! Jest i sprężyna. A zobaczmy przy okazji ten otwór. Czyżby... Aha. Wiadomo już, o co chodzi. Wysunął się ten trzpień. Tutaj, w tej przekładni. O. Trzeba go po prostu wbić, bo się wysunął za mocno. I dlatego nie chce nam zazębić przekładni.
Te kołki są nabijane, więc nie ma problemu. Teraz już powinno być wszystko dobrze, jak to mówią. Sprężynę nową mamy. Odpycha element wykonawczy. Wszystko pracuje. Założymy szczotki, damy nowy smar, złożymy to i będziemy testować. Kurkę, smar mi się kończy. Tutaj też damy, żeby było lepszy poślizg.
Dobra, to nam niepotrzebne. I co? Składamy. Najbardziej upierdliwy element w całej wyrzynarce. Zobaczycie zaraz dlaczego. O! Za pierwszym strzałem weszło. Najlepiej zacząć składanie właśnie od tego elementu tutaj. Bo on jest bardzo cieniutki i bardzo niewdzięczny. Dwie najdłuższe śruby na przykład, nie? Podtrzymującą. A reszta gdzie popadnie. To mamy złożone. Stopa.
Dobra. I testujemy, co nam z tego wynikło. I mamy sprawną wyrzynarkę. Oczywiście przed dojazdem do klienta zostanie ona wyczyszczona mydłem technicznym, żeby pozbyć się tego brudu. Ale tak to mniej więcej wygląda. Dzięki bardzo, jak możesz zasubskrybuj, daj łapkę w górę, żebym wiedział, że podobał Ci się film i chcecie tego.